Odbieram osobę właśnie pana Mazura jako osobę, która na początku lat dziewięćdziesiątych po warszawskim salonie swobodnie kursowała, niezależnie czy rządziła lewica, czy prawica.
Mazura poznałem na spotkaniu towarzyskim u pewnego wybitnego polityka, którego nazwiska nie chcę podawać.
No właśnie, pan cały czas chce powiedzieć, pan mówi o Oleksym? Marszałek Sejmu?
Ja nie chcę podawać jego nazwiska, dlatego że nie chcę.
A czemu?
W momencie, kiedy ma przyjechać, było niewielkie poruszenie, bo wszyscy mówili, Kudłaty jedzie, Kudłaty jedzie. Ja spytałem się Mazura, mówię, słuchaj, <laughs> co za Kudłaty, kto to jest? A on mówi Oleksy. Był taki program, w którym występował Józef Oleksy i na pytanie Rymanowskiego, czy znał Mazura i kiedy się z nim widział, Oleksy odpowiedział, że gdzieś około dziewięćdziesiątego piątego, szóstego roku, a więc w okolicach, kiedy był premierem. Albo pan Oleksy kłamie, albo ma sklerozę, bo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku był gościem Mazura na Żołny i ja tam byłem.
Śledztwo Zabić Papałę. Podcast Sylwestra Latkowskiego.
Ostatni dzień swojego życia, dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, były komendant zaczął o godzinie ósmej rano, od lekcji języka angielskiego w studiu Laris.
On nie był dobry w językach. Nie władał biegle żadnym z języków obcych. Stąd też przecież wyniknęła, wyniknęła ta inicjatywa Mazura, żeby on pojechał na, do Stanów, do Chicago. Tam był na jakimś kursie i miał chyba mieszkać u, u, u Mazura w Chicago.
Hipolit Starszak, który już nie żyje, który nigdy nie ukrywał, że do końca utrzymuje relacje z Edwardem Mazurem. Kiedy był nawet ścigany przez polskie organa, przez polskie państwo, spotykał się z nim. Starszak zwrócił mi uwagę, że Mazur był osobą, która układała się z każdą opcją polityczną.
Godzina dziewiętnasta. Zawozi kuzynów i swoją córkę Natalię na zakupy do sklepu na Ursynowie. Godzinę później przyjeżdża do mieszkania generała Józefa Sasina.
My zostaliśmy, znaczy moja żona i ja zostaliśmy zaproszeni na tę, na tę uroczystość. Myśmy wyszli przed siódmą, znaczy ja wpierw, potem za mną żona. To na to spotkanie przyjechał Papała. Pobył trochę. <clears throat> Miało to spotkanie dotyczyć uściślenia jakichś szczegółów związanych z wyjazdem Papały do, do Stanów.
Generał Sasin, który miał niesamowicie dobre relacje z Edwardem Mazurem, trywializował spotkania z nim, poznał go przypadkiem w Sejmie. Prawda wygląda inaczej, ponieważ Sasin zajmował się między innymi gospodarką w czasach P R L u, to znaczy z ramienia służb zajmował się gospodarką.
Sasin to ojciec chrzestny wielu interesów i wielu biznesów w Polsce. Sasin to klucz do interesów Mazura w Polsce. Sasin do dzisiaj jest chroniony przez polskie służby. Oficjalnie w I P N-ie to można było znaleźć cienką teczkę na jego temat. To starszy pan, który dużo wie, a udaje, że nic nie wie.
Do Stanów.
Spotkali się u mnie. No spotkali się, no to... Wie pan, jak to było? Mazur jak przychodził, to połowę czasu to przegadał przez, przez komórki, nie przez telefon. Tak? I mówi, Marek, byś tu chciał przyjechać, więc ja się zgadzam, więc zapraszam go, dlaczego nie? Uzgadniali ten wyjazd, z tym, że on prosił, żeby następnym razem, żeby razem polecieli, bo to zawsze to raźniej, nie?
W trakcie jednego ze spotkań z Mazurem zapytałem, czy to prawda, że przekazał pieniądze na rzecz Porozumienia Centrum. On to potwierdził. dwieście siedemdziesiąt ileś tam tysięcy dolarów. Mówił, że to był rezultat pewnych przedsięwzięć gospodarczych, dla których szukał politycznego parasola. Kiedy zapytałem go, czy oddano mu pieniądze, zaprzeczył. Nie ziściły się natomiast jego oczekiwania, by z tym związana była owa inwestycja. Oczekiwania na wybitną propozycję Porozumienia Centrum w tamtym okresie. Gdy to się nie udało, zaczął być bardzo blisko P S L-u. I rzeczywiście dużo można mówić o jego związkach z P S L-em. Mazur chwalił się swoją znajomością z ówczesnym premierem Waldemarem Pawlakiem. Miał dyplom, wspominał, tam było napisane, że on, Edward Mazur, jest społecznym doradcą prezesa Rady Ministrów Waldemara Pawlaka. Pawlak nie był tam podpisany. Mazur dużo opowiadał o swoich bliskich kontaktach z Waldemarem Pawlakiem. Bieszyński dodał: cały czas mówią, że Mazur to lewica, ale przecież on prawdziwe interesy robił z ludźmi z P S L-u.
Kiedy ja po raz pierwszy Mazura spotkałem, była mowa już o Bakomie i później w okresie ulicy Żołny bardzo często Józef Sasin z Mazurem wyjeżdżali do posła P S L Komorowskiego. Mazur mi wtedy mówi, pokazywał mi wzory nawet opakowań tych jogurtów czy czegoś takiego. Otwiera, otwierali firmę Bakoma.
Miał taki dyplom. Tam było napisane, że on, Edward Mazur, jest społecznym doradcą prezesa Rady Ministrów. Taka była.
Waldemara Pawlaka.
Tak, no bo było w tym czasie.
Cały czas tutaj mówią, a lewica, no ale przecież on głównie pieniądze robił akurat z, z, z P S L-em i ludźmi z tamtej strony.
Wielokrotnie na przykład wyjeżdżając wieczorem po, po tych biesiadach tradycyjnych, które się odbywały na Żołny niemalże, no niemalże codziennie, często zdarzało się tak, że Sasin mówił do Mazura, że okej, no to słuchaj, już jest najwyższy czas, to jedziemy do Sejmu, do Pawlaka.
Waldemar Pawlak tak odpowiedział na zarzuty bliskich związków z Edwardem Mazurem. Mazura spotkałem kilka razy na otwartych, publicznych spotkaniach, zwykle w towarzystwie byłych i czynnych w owym czasie oficerów służb. Nie łączyły pana Mazura żadne interesy ani z P S L, ani ze mną. Nie przekazywał żadnych dotacji na P S L. Tylko jak to się ma do tego, że Mazur współpracował oficjalnie z ważną postacią w P S L-u, czyli współwłaścicielem Bakomy, Zbigniewem Komorowskim, jednym z najbogatszych biznesmenów związanych z P S L-em. Jak te niebezpieczne związki z ważną osobą dla P S L-u tłumaczył Waldemar Pawlak, odsyłam do książki. Dlaczego Edward Mazur znalazł się w zainteresowaniu grupy śledczej do sprawy zabójstwa generała Marka Papały? Ponieważ był on bliskim znajomym komendanta głównego policji, to on widział się z nim tuż przed jego śmiercią, to do niego generał Marek Papała miał lecieć, by uczyć się języka angielskiego. Tu oczywiście mamy wątek sponsoringu. Edward Mazur wykładał kasę dla generała Marka Papały, by ten mógł sobie spokojnie szlifować język angielski w Stanach Zjednoczonych. Zresztą nie tylko na Marka Papałę, ale także na innego generała, komendanta stołecznego policji. Edward Mazur pojawił się także od razu na miejscu zabójstwa generała Marka Papały. Tam miał przeżywać tą śmierć, podobno płakał.
Mazur biegał po placu i, i szlochał. Płakał, ale było widać, że jest też pod wpływem alkoholu.
Przez jakiś czas po zabójstwie generała Marka Papały Edward Mazur wpadał do Polski, aż pewnego dnia w dwa tysiące drugim roku został zatrzymany przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji i przewieziony do Gdańska, gdzie okazano go Zirajewskiemu.
W uzasadnieniu oddalenia wniosku ekstradycyjnego Edwarda Mazura sędzia Arlander Keyes podaje: Polskie władze poprosiły Mazura o zdjęcie marynarki i dały mu codzienną czerwoną kurtkę, którą miał włożyć na białą koszulę, by jego ubiór wyglądał mniej formalnie. Równie dobrze można było umieścić na jego piersi tarczę strzelniczą lub zawiesić mu nad głową tabliczkę z napisem „Wybierz mnie”. Identyfikacja dokonana przez pana Zirajewskiego nigdy nie zostałaby uznana w naszym kraju. Sam fakt oparcia się rządu na tej identyfikacji jest szokujący i obraźliwy, szczególnie w świetle ostatnio ujawnionego faktu, że czerwoną kurtkę podsunęły mu polskie władze.
Po kazaniu Mazura prokurator Mierzewski zdecydował się wypuścić Edwarda Mazura. Byłem świadkiem najczarniejszego dnia w historii polskiej policji, mówi mi Paweł Biedziak. Kiedy zapadła tajemnicza decyzja o zwolnieniu Edwarda Mazura z Izby Zatrzymań. Widziałem rozpacz i brak wiary, że coś pozytywnego w tej sprawie się zdarzy. A potem, jak po wyjściu na wolność poszedł imprezować z rządzącymi, postanowiliśmy puścić przeciek, by choć ludzie się o tym dowiedzieli. Edward Mazur po opuszczeniu policyjnej Izby Zatrzymań poszedł się bawić na imieniny Mirków.
Toczy się postępowanie, które ma wyjaśnić, co się wówczas wydarzyło. Przypomnę, pan prokurator Mierzewski postanawia zatrzymać Edwarda Mazura.
Zadzwonił do mnie oficer, powiedział, że jest z Cebosiu. Powiedział, że dzwoni na prośbę Mazura, który jest zatrzymany w Gdańsku i prosi, żebym znalazł dla niego adwokata. To było na zasadzie pomóż człowiekowi.
Jeden z funkcjonariuszy policji twierdzi, że w momencie, kiedy zatrzymywał on, a był przy tym osobiście obecny Edwarda Mazura, ten mu powiedział wprost: pan chyba nie wie, z kim pan ma do czynienia.
Jak on mógł?
Nie potrafię powiedzieć.
Co dawało mu taką siłę, żeby tak powiedzieć?
Wie pan, na pewno nie dawała mu...
Dlaczego za waszej władzy Mazur sobie mógł tak powiedzieć? Do oficerów policji, którzy go wtedy zatrzymywali.
Nie wiem. Yy, wszyscy...
To za waszej władzy. Pan był doradcą wtedy Millera.
Millera, tak.
W mediach mówiono, że za zwolnieniem stał pułkownik Jerzy Bieszyński z Urzędu Ochrony Państwa, a Jerzy Mierzewski miał walczyć jak lew, ale niestety służby były silniejsze. Prawda jednak wyglądała inaczej.
Jest rzeczą pewną, że w prokuraturze nie ma kolegialnych decyzji, jest tylko dobra, zła, czy też powiedzmy niedostatecznie dobra decyzja tego, który jest decydentem w tej sprawie.
Czyli Napierskiego.
Czyli pana prokuratora w tym momencie Napierskiego.
Ile czasu trwa to postępowanie?
To nie znaczy, że ja dzisiaj kreuję winę po stronie pana prokuratora.
Wyjaśnienie sprawy zapowiedział minister sprawiedliwości.
W tej chwili nie można powiedzieć, kto będzie musiał ponieść konsekwencje. Poniesie konsekwencje ten, kto będzie, którego, któremu się wykaże niewłaściwe lub niezgodne z prawem działanie.
Ile było osób na tym spotkaniu? Czterech, pięciu? Nie można doprowadzić do sytuacji takiej, że wprost zarzucić, że to ty wstrzymałeś, to ty wypuściłeś zleceniodawcę zabójstwa Papały. Ile czasu już to postępowanie trwa?
Zbyt długo, panie redaktorze. Mam wrażenie, że może coś innego było w tym gabinecie niż ludzie dzisiaj mówią.
W tej sprawie miało miejsce postępowanie sprawdzające, no i niestety okazało się, że Jerzy Mierzewski popełnił błąd, ponieważ to on podjął decyzję wypuszczenia Edwarda Mazura, który po imprezie imieninowej udał się z powrotem do swojego domu, do Stanów Zjednoczonych i już nigdy nie pokazał się w Polsce. W książce przeczytacie, jak dokładnie wyglądała narada związana z tym, czy wypuścić Edwarda Mazura, czy też wnioskować o areszt. Jak zwykle okazuje się, że prawda jest inna niż ta przedstawiana nam w mediach, zwłaszcza przez usłużnych dziennikarzy.
Przy okazji jakiejś rozmowy telefonicznej mówiłem o tym, że się wybieram do Meksyku i że mniej więcej w takim terminie i że będę w takim, takim hotelu. Więc ja się z nim spotkałem w tym, w tym Meksyku. Ta rozmowa nie była długa. On mi się głównie żalił. Żalił mi się na to, co go to spotkało. Że z jakichś powodów, które dla niego są nieodgadnione, ktoś, że tak to określał, postanowił go wykurzyć z Polski. Nie pozwolić mu na robienie interesów w Polsce. I zastanawiał się przez cały czas, kto to mógł być. O czym wiedziałem, to dotyczyło wyłącznie Bakomy. Na tym tle też konstruował różnego rodzaju su- sugestie.
Zbigniew Komorowski, wspólnik Edwarda Mazura w firmie Bakoma, kiedy usłyszał o zabójstwie generała Marka Papały, wpadł w panikę. Zamierzał wyjechać z kraju, jak relacjonuje jedna z osób zajmujących się ochroną firmy Bakoma. Do dziś nie wyjaśniono, czego się bał Komorowski. Pomimo że Komisja Papierów Wartościowych miała informacje o nieprawidłowościach przy wejściu Bakomy na giełdę, nie podjęła działań w pełni wyjaśniających zarzuty.
Proszę pana, pytałam się pana prezesa Zbigniewa Komorowskiego yy, i pan prezes yy, odpowiedział negatywnie.
Ale, to znaczy jak odpowiedział negatywnie?
Yy, Że nie będzie rozmawiał na taki temat.
To, co mi utkwiło w te, z tej, z tej rozmowy w pamięci, to było tylko to jego opowiadanie na temat tego, jak, jaki był przebieg tego zatrzymania. Pytają mnie o kogoś, o kim ja w ogóle nic nie wiem. Pytają mnie o jakiegoś Nikusia czy Słowika, a ja nie mam pojęcia, kto to jest. Mazur mówił, mówił, mówił mi, że twierdzą, że byłem w Gdańsku, a ja tam nie byłem od lat.
Później się pan spotkał kolejny raz z Mazurem, prawda? To już było kiedy?
Tak, w następnym roku, to było dwa tysiące czwarty, to było moje ostatnie spotkanie z Mazurem. Byłem wtedy w innym hotelu i powiedziałem Mazurowi przez telefon, że tam będę. Też Playa del Carmen, zresztą właśnie między Cancun a Playa del Carmen.
Nie umawialiśmy się, ale też on tam przyszedł do mojego hotelu.
Pojechałem na
A nie dziwił pana, że on nie chce przyjeżdżać do Polski?
Nie, nie, wcale mi się nie dziwiłem. Wcale się nie dziwiłem temu, bo w tym czasie pojawiły się już pewne akcje prokuratury polskiej.
List gończy.
E, słucham?
List gończy?
No właśnie.
Sprawa Edwarda Mazura stała się polityczna. Niektórzy na ekstradycję Edwarda Mazura chcieli coś ugrać. I tak do drzwi domu Edwarda Mazura zastukało F B I. Towarzyszyli mu, co ciekawe, funkcjonariusze D E A, czyli agencji zajmującej się narkotykami, sprawami, które podobno były dalekie od zainteresowania Edwarda Mazura. Mazurowi odczytano nakaz zatrzymania i tak rozpoczął się serial ekstradycji Edwarda Mazura.
W dniu dzisiejszym o godzinie szóstej rano czasu amerykańskiego, około dwunastej czasu polskiego, F B I w wyniku wcześniejszej decyzji amerykańskiego sądu zatrzymało pana Edwarda Mazura. Biorąc pod uwagę wszystkie praworządne procedury, które obowiązują w Polsce i w Stanach Zjednoczonych, są twarde dowody wskazujące na to, że pan Edward Mazur dopuścił się potwornej zbrodni.
Przez dziewięć miesięcy Edward Mazur przebywał w celi. Bronili go najlepsi amerykańscy prawnicy. Proces ekstradycji był szeroko komentowany, ale przez prasę polonijną, bo w Polsce było embargo. Tutaj ta sprawa miała być tajna. Pamiętam, ile to było dyskusji na temat tego, że ujawniono wniosek ekstradycyjny. Ujawniono to, co było jawne w Stanach Zjednoczonych. Tak jakby polska prokuratura i policja nie zakładała tego, że tam wymiar sprawiedliwości działa trochę inaczej niż u nas i trzeba pokazać, jaki się ma kwity na kogoś, jeśli chce się kogoś wtrącić do więzienia. W tym wypadku pozwolić na ekstradycję do Polski. Ten proces miał wiele ciekawych momentów, dokładnie je opisuję w książce.
W hotelu Marina Zirajewski spotkał się z Mazurem. Ich rozmowa trwała około godziny i mówił głównie Mazur. Powiedział, że interesowałoby go zabicie Papały, który poważnie utrudnia dalsze prowadzenie interesów. Pokazał też wycięte z gazety zdjęcie Papały. Mazur powiedział, że zabójstwo prawdopodobnie odbędzie się w Warszawie. Podczas spotkania stwierdzono, że zabójstwa trzeba dokonać, zanim policjant wyjedzie z Polski.
No, Zdrojewski lub Skotlarczyk uzgodnili z Mazurem, że cena zabójstwa ma wynieść czterdzieści tysięcy dolarów. Wie pan, to jest naprawdę, ja, czy to jest naprawdę wniosek skierowany o ekstradycję pana Mazura?
To jest tłumaczenie, tak, to jest dosłowne tłumaczenie przez przedsiębiorców.
I nie żartuje pan ze mną.
Nie, nie żartuję.
<laughs> Naprawdę?
Naprawdę.
Nie robi pan żadnego dowcipu.
Z relacji z procesu. Na zakończenie sprawy sędzia zdecydował się na jeszcze jeden gest pod adresem Mazura, relacjonuje Andrzej Wąsewicz z Polonijnego Ekspresu. Zgodnie z przepisami po zakończeniu wszystkich rozpraw powinien pan wrócić z innymi autobusem o godzinie czwartej trzydzieści po południu do miejsca niestety niezbyt przyjemnego, czyli aresztu. Pan może jednak wyjść już za godzinę.
Zaczynamy od Edwarda Mazura, który może opuścić amerykański areszt.
Kiedy mówiłem przyjacielowi Zbigniewa Ziobro, co się stanie, kiedy Polska wystąpi o ekstradycję Edwarda Mazura, że po prostu jest on wkręcany w wersję, która padnie, uchodziłem za osobę trzy kropki. Ale każdy, kto poznał tą sprawę, wiedział, że ekstradycja skończy się fiaskiem, że ekstradycja będzie katastrofą dla grupy śledczej, dla Zbigniewa Ziobro, który tak bardzo postawił na... no właśnie, na co?
Konsekwencją tego śledztwa jest właśnie to, że ten dogmatyczny, uprawiany bełkot, wie pan, to mamy sytuację taką jaką? Kompromitujący, wie pan, wniosek, wie pan, wierzyć mi się nie chce, że to strona polska coś takiego spłodziła. To jest po pierwsze i co wiemy? Nic nie wiemy.
A jak się możemy dowiedzieć?
Straciliśmy czas, bo wie pan, uznaliśmy, że mamy tylko jedną dogmatyczną wersję.
Dzisiaj on i inni chcieliby zapomnieć o tej porażce. Edward Mazur nie żyje. A jaka jest prawda o roli Edwarda Mazura w sprawie zabójstwa generała Marka Papały? Tej już nigdy nie poznamy. Związki Marka Papały z Edwardem Mazurem pokazują, że niestety komendant główny policji nie był szlachetną osobą, nie był krystalicznie uczciwy, a jego powiązania z biznesem miały wątpliwy charakter. W ogóle dzięki tej sprawie możecie poznać patologiczny obraz związków służb, policji, prokuratury ze światem przestępczym. Niestety żyjemy w kraju, w którym do dzisiaj nikogo nie rozliczono z tych niebezpiecznych i złych związków. Wszyscy robią wszystko, żeby o tym nie mówić. Dlatego Ta książka i wiele publikacji o tej sprawie zawsze może liczyć na jedno, na ciszę, na zmilczenie. Przypominam, że książka jeszcze jest dostępna na mojej stronie, a także już szerzej dostępny jest audiobook. Ślepe śledztwo Zabić Papałę. Podcast Sylwestra Latkowskiego. Przeczytajcie blokowaną, niewygodną dla wielu książkę o skandalicznym śledztwie w sprawie generała Marka Papały. Dostępny jest także audiobook. Nie pozwólmy, aby zadeptano ślady w pamięci o tej sprawie.